Tani i naturalny nawóz do sadzonek. Wystarczy zalać wodą. Rośliny rosną po nim jak szalone, małe sadzonki wystrzelą do góry i wzmocnią korzenie. Wsyp do słoika dużą garść płatków owsianych. Następnie zalej je wodą. Najlepiej deszczówkę. Zakręć słoik i odstaw płatki w wodzie na 2 dni w temperaturze pokojowej. Następnie odcedź przez sitko i przelej do butelki ze spryskiwaczem i używaj jako płynnego nawozu. Owies zawiera minerały i witaminy, które stymulują rozwój korzeni. Zawiera fosfor, który pomaga ukorzeniać. Taki nawóz można stosować do wielu sadzonek warzyw uprawianych w ogrodzie. Wodą owsianą możesz podlewać małe sadzonki jeszcze przed wysadzeniem do ogrodu, jak i już te posadzone w ziemi. Same płatki można też stosować do ściółkowania gleby. Po zużyciu wody owsianej pozostałe płatki najlepiej zakopać w pobliżu roślin w ogrodzie. Jest to tani i skuteczny sposób na odżywienie sadzonek. Można stosować go również do roślin doniczkowych. Musisz to zrobić. Bez tego twoje sadzonki nie wyrosną. Przygotuj jedno większe naczynie i wlej do niego litr ciepłej wody, która przyspieszy uwalnianie substancji aktywnych. Następnie dodaj jedną łyżkę cynamonu. Cynamon to prawdziwy skarb dla roślin. Działa antygrzybiczo, zapobiega pleśni i chroni młode sadzonki przed chorobami. Dokładnie wymieszaj całość i odstaw na 2 godziny, aby cynamon uwolnił swoje dobroczynne właściwości. Po tym czasie przygotuj kolejne naczynie, sitko i gazę. Przecedź płyn przez gazę, aby pozbyć się większych cząstek cynamonu. Teraz przelej płyn za pomocą lejka do butelki z dozownikiem. Ten naturalny nawóz i środek ochronny to prawdziwy skarb w uprawie pomidorów i innych warzyw. Regularnie spryskuj nim swoje sadzonki, aby wzmocnić odporność, zapobiec chorobom i zapewnić zdrowy wzrost. Wypróbuj ten trik i zobacz różnicę. Twoje pomidory ci za to podziękują. Podlej tym sadzonki. Zdążysz je wzmocnić jeszcze przed posadzeniem na polu. Przyspieszysz rozwój korzeni, pędów i liści. Wzmocnisz młode rośliny. Będą odporniejsze na choroby i niesprzyjające warunki atmosferyczne. Do jego przygotowania potrzebujesz kilku produktów, które na pewno masz w domu. Na początek wystarczy około 10 gram łupin cebuli. Przełóż je do słoika i zalej około litrem gorącej, ale nie gotującej się wody. Zakręć słoik i odstaw najlepiej na jeden dzień w ciepłe miejsce. Następnego dnia odcedź płyn przez sitko z gazą. Już sam ten płyn jest bogaty w wiele składników i minerałów, takich jak potas, fosfor i magnez. Do tej wody dodaj jedną łyżeczkę drożdży suszonych.
Oraz jedną łyżeczkę cukru. Wymieszaj i zostaw na 2 godziny. Drożdże są źródłem witamin z grupy B. Zawierają też magnez, fosfor i potas. Przed podlewaniem sadzonek nawóz należy rozcieńczyć w 4 litrach wody. Rozcieńczonym nawozem podlej rozsadę. Wzmocnisz sadzonki pomidora jeszcze przed wysadzeniem ich na polu. Ten nawóz możesz stosować raz na 10 do 14 dni. Nawet wątłe sadzonki staną się silne i zdrowe. Nie wyrzucaj skorupek jajek. Mają cenne właściwości, o których na pewno nie wiedziałeś. Zacznij je zbierać. Po ugotowaniu jajek lub przygotowaniu jajecznicy odłóż skorupki. Umyj je dokładnie, aby usunąć resztki białka i pozostaw do wyschnięcia. Przygotuj foliowy worek. Rozrzuć w nim skorupki i zacznij rozdrabniać je rękami na mniejsze kawałki. Następnie weź wysoki słoik i użyj jego dna do zgniatania skorupek. Przesuwaj dnem słoika po skorupkach, aż uzyskasz drobny proszek. Możesz też boczną ścianą słoika przesuwać go po skorupkach, aby jeszcze bardziej je rozdrobnić. Przesyp proszek do pojemniczka. Proszek ze skorupek jajek jest bogaty w wapń i inne minerały. Wapń jest niezbędny dla roślin, szczególnie dla pomidorów, aby zdrowo rosły i owocowały. Dlatego jedną łyżkę wsypuję do sadzonek pomidorów. Wykorzystaj skorupki jajek i zadbaj o swoje rośliny. Dzięki temu ograniczysz odpady i poprawisz jakość gleby w swoim ogrodzie. Jedna łyżeczka sprawi, że sadzonki pomidorów będą silne, zdrowe i dobrze ukorzenione. Będziesz zachwycony. Wiotkie i słabe siewki w końcu rozwiną silny system korzeniowy. Nie będą chorować. Ich łodygi i liście zaczną pięknie rosnąć. Sadzonki pomidorów staną się twoją dumą, a wszystko to dzięki jednemu produktowi. Każdy, kto prowadzi domową rozsadę warzyw, wie, jak wiele warunków trzeba spełnić, aby sadzonki były zdrowe i silne. Odpowiednia temperatura, dużo światła i prawidłowe podlewania. To wszystko zapewniłeś swoim sadzonkom, a wciąż są słabe i nie rosną? Wtedy możesz je zasilić. Ochronisz je przed chorobami grzybowymi, które tak często atakują młode siewki. Nie będą też chorować na tak zwaną czarną nóżkę. Taki środek jest doskonały do ukorzeniania młodych sadzonek. Pobudza je do wzrostu. Aby go przygotować, potrzebujesz odstałej wody albo deszczówki. Taką wodę wlej do naczynia. Ten pojemnik ma pół litra pojemności. Dodaj pół łyżeczki miodu i rozpuść go w wodzie. Na litr wody użyj jedną łyżeczkę miodu. Dodaj pół łyżeczki cynamonu. Cynamon ma właściwości antybakteryjne. Chroni również przed pleśnią i wspomaga ukorzenianie jak miód. Taką mieszanką podlej swoje sadzonki. Będziesz zachwycony efektem. Sadzonki pomidorów będą pięknie rosnąć. Będą silne i zdrowe.
Ten trik ze starymi gwoździami ogrodnicy stosują od lat. Jest skuteczny i wzmacnia sadzonki warzyw. Efekty widać od razu. Objawy niedoboru żelaza w sadzonkach łatwo zauważyć. Powoduje wstrzymanie syntezy chlorofilu. W efekcie najmłodsze liście stają się jasnozielone, a przy silnym niedoborze cytrynowo-żółte, następnie białe, w końcu zamierają. Im młodsze liście, tym wyraźniejsze objawy. Dlatego bardzo ważne jest, aby dostarczać roślinom odpowiednią ilość żelaza w odpowiednim czasie. Przy dużym niedoborze może się zdarzyć, że wszystkie liście opadną do końca czerwca, lipca lub sierpnia. Takie rośliny zwykle umierają. Ten sposób jest przydatny dla wszystkich, którzy zaczynają sadzić i pielęgnować rośliny kwitnące, owoce i warzywa, zwłaszcza pomidory. Oto jak zrobić syrop z gwoździ, skuteczny dla prawidłowego rozwoju i wzrostu rozsady pomidorów. To sprawi, że liście będą się prawidłowo rozwijać i roślina będzie zdrowa. Zardzewiałe gwoździe wystarczy wrzucić do słoika i zalać wodą, najlepiej deszczówką. Następnie dobrze wymieszać i zostawić na parę godzin. Rdza zacznie mieszać się z wodą. Rdza zawiera tlenki i wodorotlenki żelaza. Podlewanie sadzonek taką wodą pozwala korzeniom pobrać więcej składników odżywczych, a te zaczną przenikać do całej rośliny i do liści. Zalecam stosowanie tego nawozu raz na 30 dni. Możesz w międzyczasie nawozić swoje sadzonki mlekiem czy drożdżami. Istnieje też drugi sposób na wykorzystanie gwoździ w ogrodzie. Taką wodę z gwoździ możesz stosować do wszystkich roślin kwitnących, owoców i krzewów. Do sadzonek możesz też gwoździe włożyć w ziemię w doniczce. Zardzewiałe gwoździe uzupełnią niedobory żelaza w podłożu. Włóż po jednym lub po dwa zardzewiałe gwoździe do doniczki z sadzonkami i spryskaj podłoże wodą. Starzy ogrodnicy nigdy nie wyrzucają zardzewiałych gwoździ. Teraz już wiesz dlaczego. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw kciuka w górę.